Pytanie mam społeczne takie. Dlaczego Wronek może sobie chodzić w gaciach i na nikogo to nie robi wrażenia, ale jakbym ja na przykład przyszła na streama w majtkach, no to by był koniec świata, Móc mogę, ja wiem, ale jakbyście mieli obiektywnie spojrzeć, to jak myślicie, co by wywołało większe kontrowersje?
Siemano wszystkim.
Ja w majtkach czy Wronek w bokserkach na streamie? No ja w majtkach. Dlaczego? Ja pytam o podstawę. Dlaczego to by wywołało większą kontrowersję? Od razu by było 10k widzów. Na 10 tysięcy widzów wrzucam ten telefon do tej kawy. Już na 10 tysięcy. Przepraszam, bo bokserki to jak spodenki. No dobra, w sumie jak ja przychodzę w krótkich spodenkach, to nikt nie robi problemu, oprócz tego, że mam seksowne kolano, które wam czasem pokażę. No, może macie rację. Gdybym założyła ja bokserki, to wydaje mi się, żebyście nawet nie zwrócili też na to uwagi, bo bokserki są dłuższe. Okej, przyjmuję argument, dziękuję. Fajna dyskusja, dzięki, pozdro.
Żądło przesyła 50 zł. Ocenisz nutkę.
Kurczę, znowu nutka. Oceniam kolejną nutkę widza. Okej, już miałam mówić, znam ten beat skądś. Dobra, to jest parodia Dicho i Fagaty Wielka Szkoda.
Jadę sobie autem za dwa koła.
To jest lepsze od tego poprzedniego, co słyszeliśmy, ale to nie jest parodia, tylko to jest bardzo podobna w stylu piosenka. W sensie ona tylko w momencie samochodu jakby jest parodią oryginału, ale tak to cały tekst i wszystko to jest po prostu taka sama piosenka z innymi słowami. Rozumiecie, o co chodzi?
I ciągniesz do rana.
Skąd mieliście małpkę? No tak jak mówię, no to nie jest do końca parodia. Wzięliśmy beat, pomysł na kawałek, ale zmieniliśmy słowa. Tak, bardziej remix. O.
Łysy na swojej transmisji wydał opinię o Dominiku.
Kiedy reaktywacja mokrej ryby, jak Sucharowi widzowie spadną. On jak ma więcej, to się dziwnie zachowuje. To zauważyłem, że Suchar robi czasami tak, że jak z kimś robi duo streama, jak jest okazja go poniżyć, to go poniża.
Jest jakaś drama między redakcją a Rybsonem, że redakcja nie wymawia nawet jego imienia. Zauważyłam od kilku odcinków, że Gębicz nie jest poruszany w ogóle tutaj na redakcjach. Czy Gębicz zabronił redakcji o sobie mówić? Czy to redakcja postanowiła go wpisać na blacklistę? Z czyjej strony jest tutaj kość niezgody? Rybson poprosił, żeby go nie było? Szklana dostał unvipa u Rybsona. Wow. Czyli inicjatywa była ze strony Rybsona. A za co Rybson się tak wkurzył? W sumie robili z niego takiego czarnego bohatera, nie? Złą postać. Ale musi mieć kija w dupie. To nie jest kwestia kija w dupie, wiesz. Jeżeli raz za razem powtarzasz jakąś narrację, nawet w formie żartów, to wiadomo, że ktoś się przekona. To tak samo jak do tego, że Kukę na przykład jest Snake'iem, nie? Bo jest. No nieprawda, Kukę jest najmilszym człowiekiem, jakiego poznałam ostatnio. To jest człowiek do rany przyłóż, bym powiedziała. Chodzi o to, że dużo osób ogląda już te newsy i strasznie dużo osób pisało do Rybsona, nie rozumiejąc kontentu Szklany. No właśnie wiem, że tak mogło być. Właśnie wiem, że tak mogło być, dlatego rozumiem poniekąd.
Się zmienia wszystko. Dość też przez taki rozpad XC bardziej mi zależy na takich relacjach jak z rybą. Szczerze uważam Rybsona za kolegę.
Nie myślałam, że Dominika stać na takie wrażliwe słowa. Zaskoczył mnie. On ma łupież taki?
Pewnie też używa Head and Shoulders. Co do Dominika, Dominik, ja uważam, że on jest fajny. Ja go lubię i zawsze mi go było troszkę szkoda, jak widziałam, że na przykład się daje tak tym chłopakom z X i tak gnoić troszeczkę, nie?
No.
Ale czasami Dominik też ma takie, to co Rybson mówi, że tak jakby on czasami chciał zgnoić kogoś innego. W stosunku do mnie też czasami bywa taki dziwnie niemiły. Ale ja to wszystko podpisuję pod to, że streamerzy są dziwni, streamerzy są zacofani społecznie i ja im dużo wybaczam, jeżeli chodzi o interakcje międzyludzkie, bo jakoś tak wierzę w ich dobre intencje. Ciężko mi pomyśleć, że oni by zrobili coś złego z premedytacją. Może jestem naiwna. Wiecie, takie to są tacy koledzy, co mało kto się chce z nimi bawić w piaskownicy, a jak ty się już z nimi bawisz w piaskownicy, to rzucą ci w głowę czasami jakąś koparką, ale wiesz, że to na żarty. Rozumiecie? Cieszę się, widzowie, że zmieniłam moje życie na tyle, że umiem iść na imprezę i nie pić alkoholu. Myślałam kiedyś, że się nie da. Kiedyś myślałam, że będę się źle bawić, że nie wiem, nie będzie mi się chciało gadać z ludźmi albo coś, ale zauważyłam, że tak wcale nie jest, że można nie pić, dobrze się bawić i na drugi dzień nie cierpisz. Nie robisz głupich, żenujących rzeczy, które jeszcze ogląda później ludzie w internecie. Polecam wam. Czy nie polecam wam mieć udaru, który mnie do tego doprowadził, ale polecam wam nie pić alkoholu. To na pewno. Głosuj na top 1 streamera. Najlepszy streamer września. Kogo we wrześniu oglądałam najczęściej? Nie, BDS-a nie oglądałam w ogóle. Nie wiem. Za duży wybór. Może faktycznie Mokry Suchar za organizację turniejów w Fifkę? Dużo tam śmiesznego kontentu było i w ogóle. No ja tak zagłosuję chyba. Japczan i BDS. Ej Remo, co robisz?
Gówno.
A to mam takie pytanie.
Co?
Jemy coś?
No będę robić wrapy, szkoda, że jest tak upierdolona kuchnia, że zajmie mi to 3 godziny.
Wiecie, co mi Remo obiecał? Że przez tydzień będę miała prywatnego szefa kuchni. Że o nic z gotowaniem nie będę się musiała martwić. Śniadanka, obiadki. Ej!
Stop! Co jest? Oddajemy cię. I wyłączyłeś mi kurwa komputer nogą.
Chodź, Amecik, ty moja kuleczko biedna. Ten niedobry brat cię torturuje. Kacze na ciebie, nie daje ci spokoju. Nie bój się, jesteś bezpieczny ze mną. Ile mi zajęło sprzątanie pokoju? Ej, rozp***mamy to, że wy wierzycie, że ja posprzątałam pokój, a tego burdelu tutaj, tej całej kupy rzeczy, która jest po prostu za kanapą i była przykryta tym kocem, który sobie wzięłam, bo mi było zimno, to jakoś nagle nie widzicie. Mega to jest. Ale mega, Katarzyna, posprzątałaś pokój. Ile ci to zajęło? To musiało być wyzwanie, nie? Pokażę wam. Uwaga, uwaga. Mega wyzwanie. Mega wyzwanie. Posprzątany pokój, mega. Nie wiem, jak ja sobie z tym poradziłam. Edić dzisiaj zabierze widownię, masakra z nim. Czemu przyjdzie po was i was zabierze? Starszy pan z brodą? Czemu? Właściwie to nie starszy. Wiecie, że ja i BTS jesteśmy ten sam rocznik? Mamy tyle samo lat. Ale czuję, że jak stoję koło niego, to bardziej wyglądamy jak ojciec z córką. Herbatkę dostałam?
No?
Za co?
For fun.
Wow, dzięki. Gotujesz już?
Chodzę właśnie bardzo ciężkie rozstanie. Wszystko było ideje. Zaraz już miał się ziścić plan mieszkania razem i nagle druga osoba zdecydowała, że to koniec.
Do takich porad musicie zawierać w nawiasie swój wiek, bo inaczej się doradza osobie dorosłej w takim przypadku, a inaczej osobie, której to jest pierwszy związek, więc wasz wiek tutaj daje mi troszeczkę informacji o waszym doświadczeniu i co innego się poradzi młodej osobie, wydaje mi się, a co innego się poradzi starej. Więc zakładając, że jesteś młodą osobą, bo dopiero mieliście zamieszkać razem, czyli myślę, że to był taki pierwszy, poważniejszy związek, może jakieś liceum, może jakieś studia, bo wtedy się mieszka pierwszy raz z kimś, tak mi się wydaje, ale nie wiem. No, jakby ci to powiedzieć, każdy ma prawo do tego, żeby zakończyć związek, prawda? Czyli ja wiem, że to boli i wiem, że to jest takie, czuć, że to takie niesprawiedliwe i nie rozumiemy dlaczego, ale nie możemy kogoś zmuszać do uczuć.
Bonjour siemanko.
A nie ma, wydaje mi się, nic gorszego niż to, jak ktoś jest z kimś w związku nieszczerze. Czyli nie ma w nim uczuć do tej osoby takiej, jakie ty odwzajemniasz. To jest taki jednostronny związek. Więc moim zdaniem lepiej, że ta osoba z tobą zerwała, niż trzymała cię w takiej pułapce jednostronnego związku. Wiem, że to boli i to nic ci nie pomoże w tym momencie, bo ci nic nie pomoże w tym momencie. Trzeba po prostu czasu i bliskich znajomych. Wychodź ze znajomymi, spędzaj czas poza domem, żeby jak najmniej się tak dusić w sobie. Rysiu, co ty chcesz? Rysiu przyszedł cię pocieszyć.
Dodaje wiek 22. Nie pierwszy poważny związek, ale pierwszy, który faktycznie był udany z dwóch stron. Dalej mówi, że jest tutaj miłość.
To wydaje mi się, że robi ci troszeczkę krzywdę, bo ty teraz będziesz siedzieć i się zastanawiać, jaki był ten ukryty powód. I będziesz się zadręczać tym bardzo i ciężej ci będzie przez to przejść, niż gdyby powiedział ci po prostu, że uczucie się wypaliło i żebyś mogła pójść dalej. Więc dla niego łatwiej jest tak powiedzieć, że nie, no tak naprawdę ja cię bardzo dalej kocham, to w ogóle nie tak jak myślisz, ale nie powiem ci jak. A to on czy ona, a to nie wiem. I będzie rozkmina, co zrobiłaś źle, no. Albo zrobiłeś źle, nie wiem, dalej. Zakładam, że ona, bo imię na A, znaczy nick się kończył na A, więc jakoś tak mam, że to pisze dziewczyna, mi się wydaje. Tak, rzucający leci w chuja i ułatwia sobie zerwanie, żeby łatwiej mu było to powiedzieć, bo nie chcecie tak bardzo zranić, nie wiedząc, że przez to ranicie trochę bardziej. Nie?
Ja bym otworzył okno i dobrze przewietrzył mieszkanie.
Ale ty się odnosisz do tego związku, żeby przewietrzyć atmosferę? Czy wiesz na przykład, że któryś kot się gdzieś zestrał, bo słyszałeś to na streamie Remka i ja mam przewietrzyć swój pokój? Anyway, życzę ci dziewczynie, albo ci chłopakowi, albo ci nie definiujesz się, spokojnego czasu, dużo spędzaj go z bliskimi i będzie dobrze. Za 2 lata będziesz się z tego śmiać, a te 2 lata najbliższe będą naprawdę trudne. No i później będzie lepiej, ale to za długo czasu. Znaczy to nie było pocieszające. O, i dzisiaj rano na streamie, znaczy rano, dzisiaj na samym początku streama puszczaliśmy składankę tego Pitbulla, nie? Ja tak jakoś szłam przez mieszkanie i wsłuchałam się w tekst. Żyję 26 lat i pierwszy raz tak naprawdę zrozumiałam tekst piosenki Pitbulla. On w tej pierwszej piosence śpiewał tak: twój chłopak to słaby hydraulik, chodź do mnie, a sprawdzę twoje rury. I ja mam, Boże, ja to śpiewałam za dzieciaka z jakimś zupełnie innym tekstem, bo ja sobie wymyślałam słowa, jakie mi tam pasowały. Ale ja w ogóle nie wiedziałam, co tam jest za tekst. Nie wsłuchałam się go w niego nigdy. Rozumiecie?
Nigdy nie sądziłam, że będę szukać porad na Twitchu. Tak właściwie to pierwszy twój stream, na którym jestem, bo tak to tylko twoje szoty oglądałam.
Mówiłam, że dziewczyna.
Tak, jestem dziewczyną, ale druga osoba to też dziewczyna.
Ha.
Już mi dałaś lepsze porady niż moi bliscy.
Czyli to jest baba z babą. No, myślę, że jeżeli jesteście dwie baby, to tym gorzej. W sensie nie, że to źle, ale w przypadku zerwania, bo facet często jest mniej emocjonalny i mniej się wczuje w drugą połówkę i powie po prostu prosto z mostu, no nara. I oni są tacy mniej emocjonalni w tym. Nawet jeżeli też przeżywają, to mniej to po sobie pokazują. A druga baba, biednej babie, to jak zrywa, to nie chce ją zranić, to tym bardziej, o, muszę jej to tak delikatnie powiedzieć, miał, miał, miał. I więcej nad tym myśli i wydaje mi się, że tutaj mogła cię zrobić. <laughs> Przepraszam, w ogóle nie chciałam się z tego zaśmiać. To po prostu gra słów moja mnie rozbawiła, przepraszam. Co ty gadasz? Faceci po prostu nie mogą pokazywać słabości, ale przeżywają równie mocno. Mi chodzi bardziej o to, że wydaje mi się, że faceci bywają mniej empatyczni, czyli mniej się wczuwają w to, co poczuje druga strona po ich słowach. Jemu zależy od charakteru. No tak, seksizm. Nie, to bardziej stereotypy. A jak chłopak z chłopakiem? No to też tak.
Podwyżka dla shorta, armia shorcików, wiecie co robimy.
O nie, tylko nie dawajcie mi więcej pieniędzy z prośbą, żebym dała Shortowi podwyżkę. Nie, tylko nie to. Proszę, nie. Nie wiem, jak ja sobie z tym poradzę. O nie, tylko nie to. Kolejne 100 bitsów.
Podwyżka dla shorta. 1985 dzień czekania na podwyżkę na shorta.
Kurwa, bijesz się o taki jak tak, jakbyś co najmniej to ty miał zarobić, a na razie na tej bitwie to ty jedynie tracisz. Nie rozumiem twojego modelu postępowania.
Kup mu dom.
Co jeszcze?
I Audi A7.
Ej, o, a może się zrzucicie? Może się zrzucicie na Audi A7 dla mnie, co? Co wy na to? Tworzymy historię! Rozdam wam ten długopis! Bokserski.
Mam 16 lat x.
Aha, i chyba kartę rodziców. Siema, mam 25 lat i podobasz mi się. Chciałbym zabrać cię na kolację i do kina, jeśli lubisz. Wszystko stawiam ja za swoje pieniądze. Budżet na randkę 2000 zł. A mogę dostać 2000 zł i nie iść z tobą nigdzie? Jakie to było chamskie? No nie, no, to był żart. Nie, tak serio, nie, nie możesz iść ze mną na randkę. Po pierwsze, kino na pierwszą randkę to strasznie pomysł, bo w ogóle nie rozmawiacie. Po drugie, ja mam chłopaka, więc nie chodzę na randki. Po trzecie, nie chodzę na randki z widzami. To by było dziwne. Ty już trochę o mnie wiesz, ja o tobie nic, ja się ciebie trochę boję. Po czwarte, nie ma po czwarte, po prostu cię nie znam.
A mogę iść na randkę z Remkiem.
Wiesz co, Kijek, myślę, że jakbyś wysłał mu odpowiednio dużą sumę pieniędzy, to on by pewnie z tobą poszedł. Jakkolwiek to nie brzmi, ale on jest łasy na pieniądze. Czy Remek kupił namiot, choć nie jeździ na ryby? Remek teraz będzie kolekcjonował sprzęt do alpinizmu, mimo że nigdy nie był w górach. On dzisiaj plecaki kupował, wiem. Ale nie spał całą noc, żeby jechać kupić sobie plecak. Jechał z zamiarem oddania plecaka. Kupił inny. Rozumiecie? Teraz ma dwa, a on ma teraz trzy i planuje czwarty. Mamy namiot, mamy plecaki, mamy wędki. I on kurwa nie wychodzi z domu.
Co to?
Byku, nie ma to tamto, patrz mi na oczy, nie saldo.
Czuję się, jakbym drugi raz słuchała nutki Meduzy. 16 razy refren.
Drip, drip, a to ja nie zostawiam suchej nitki.
Chłop brzmi, jakby nie przełknął śliny przed rapowaniem. Czyli bardzo.
Przejdźmy do historii, skoro przyszliśmy to bagno, nie wiem.
Ajajaj, kurwa, co tu się stało? To coś, co miało być chyba na wolno, to jakieś chyba takie offbeat, kurwa, w ogóle dziwne.
Stało się prawdą.
Dzisiaj stało się prawdą, pardon, robię z tym rapem co chcą, pardon.
Długa jak fantom.
Fantom, pardon, karton. Oh. I tu też był 12 razy refren. O, Teens to moi ulubieńcy! Zerwali ze sobą. O nie! Nawet nie wiedziałam, że oni są razem. Ale teraz już jest mi tak przykro, że są, nie są.
Weszliśmy w projekt, no i mieliśmy wspólny pokój. Cały czas spędzaliśmy ze sobą czas.
No tak, kiedy młodzi ludzie zaczynają ze sobą mieszkać i zobaczają, że wcześniej mieli rację, gdzie widywali się tam 3 razy w tygodniu i było wszystko super, a później widzą się codziennie, to często jest tak, że ciężko z tą osobą wytrzymać. Wspólne mieszkanie weryfikuje w no.
Przesyt po prostu pomiędzy nami, wiesz,
Na samym początku moja mama powiedziała: dzieciaki, nie bierzcie razem tego pokoju, dajcie sobie odpocząć, bo to wam na złe wyjdzie.
no.
I teraz widzę, że mama miała rację.
Ja jestem fanką tego, żeby od razu mieszkać razem, tak. Od razu testujesz, wiesz, co jest w pakiecie i wiesz, czy macie przyszłość, czy nie, no bo no tutaj uważam, że mama nie miała racji. Dobrze, że zamieszkali razem, bo wiedzą przynajmniej, że nie tędy droga i że to nie dla nich.
Spędzacie czas razem, nie macie czasu na to, żeby rozwijać jakieś tam swoje pasje.
Ej, rozumiem, jak można nie umieć spędzać czasu osobno, jak jesteście w związku. Nawet nie mówię o tym, czy macie jeden wspólny pokój, czy nie, ale musicie umieć spędzać czas razem i spędzać czas osobno. Nie wyobrażam sobie tego po prostu. Czym problem? No, że ludzie nie potrafią, będąc w związku, spędzać czasu osobno. Albo jest jeszcze inny case, to też bardzo w początkowych związkach jest. Jak radzicie sobie z ciszą albo z nudą, kiedy przychodzi jedno do drugiego się spotkać na przykład i jest chwila ciszy. Czy jest ona dla was komfortowa, czy niekomfortowa? To, że potraficie razem siedzieć w ciszy, to jest taki plus. No, ale nie wszyscy tak potrafią siedzieć w ciszy.
Taką rutyną to zawsze było, że z rana na siłkę, potem do sklepu, kurczaczek, ryż i jazda z obiadkiem i potem byłem zadowolony szczerze do końca dnia.
Jaki prosty przepis na życie. Co to kurwa jest? Halo? Halo? Ej Boże, bo on mi coś przełączy, ten, halo? Halo?
Daj mi telefon, potrzebuję czat.
No to zabierz mojego laptopa.
A czemu nie możesz mieć telefonu? Korzystasz z niego?
No a jakby ktoś do mnie zadzwonił? Nie no, zostaw mój telefon.
O co ci chodzi?
Co mój telefon?
Coś ukrywasz.
<laughs> Nie.
Ukrywasz coś.
Nie.
To jakbyś nie ukrywała, to byś mi dała telefon.
Mama ma do mnie zadzwonić. Czekam na telefon od niej.
No to ci oddam telefon.
Rozstania są normalne, dzieją się,
Może jakbym miała zerwać z Remkiem, żeby tak talerze latały. On by dostał tą mesynką w łeb, nie? Od razu. Tak. Fu. Aby nie było normalne rozstanie. Żeby talerze się tukły.
żeby nie robić sobie świń z dram, nie wiadomo czego.
Tyle dram bym mu zrobiła. Oh my Ale ja bym musiała zrobić dramę. Bym go tak dociskała. Żadnego pokoju, żadnych fajnych relacji. Wyciągnęłabyś prywatne brudy. Wszystko, wszystko. Wszystkie teczki. Wy myślicie, że te wszystkie pudła, to co, tak tu po prostu leżą w tym pokoju? Tam są wszystkie moje dyktafony, wszystkie podsłuchy, wszystkie ukryte kamerki.
Trzeba do wszystkiego podejść jak najbardziej dorośle i z logiką.
Tylko emocjonalnie i tylko nielogicznie. Au!
Jest jeszcze w sumie jeden temat, nad którym bardzo długo pracowaliśmy. Jest to nasza piosenka.
Ej, zerwaliśmy, ale w sumie to takiego bęgerka jebliśmy związkowego, że szkoda jakby miał się zmarnować. Także jak coś to zerwaliśmy, ale mega romantyczny hit wlatuje już jutro. O, on już jest! O, Bobera i zabór. W twoich ramionach. Umieram wewnętrznie, no to cię dobiję.
Ikona na telefonie, choć jestem aktywny, nie piszę, nie dzwonię.
Kojarzy mi się to z nutą Bedoesa. Powiedz mi, ile to znaczy na zawsze. I ludzie w komentarzach 3 tygodnie, 3 miesiące. Tutaj też. Chcę cię mieć na zawsze, ale 3 tygodnie później z tobą zerwałem. No bo tak to jest, nie? Tak to jest.